Odcinku zaprezentuję Wam aplikację Reflection. Aplikacja pozwala na AirPlay Mirroring na Waszych monitorach bądź laptopach. Bardzo proste ustawienia sprawiają, że z aplikacji korzysta się bardzo wygodnie. Ustawienia są intuicyjne. Wystarczy ustawić rozdzielczość ekranu, połączyć Wasze urządzenie z siecią Wi-Fi i można już działać. Musicie posiadać iPada drugiej generacji bądź iPhone'a cztery S. Każdy wyższy model oczywiście automatycznie będzie działał. Należy kliknąć w pojawiającą się ikonkę AirPlay Mirroring, po czym pojawi się Wam menu wyboru. W menu wyboru wystarczy wybrać urządzenie, na które chcecie streamować Wasz obraz z iPada bądź z iPhone'a i zaznaczyć klonowanie. Po wykonaniu tych czynności iPad jest już gotowy do pracy. Jak widzicie, AirPlay Mirroring działa bardzo dobrze. Wszystkie czynności, które będziecie wykonywać na Waszych urządzeniach, czyli iPhone bądź iPad, będą streamowane na podany monitor, czyli dane urządzenie. Jeżeli posiadacie komputer stacjonarny, będzie to urządzenie stacjonarne, więc wyświetlać Wam to będzie na monitorze. Jeżeli chcecie robić AirPlay Mirroring na laptopie, nie ma żadnego problemu. Wybieracie z poprzedniej listy laptopa i wszystko działa analogicznie jak do tego, co widzicie teraz na Waszych ekranach. Ikona AirPlay Mirroring na iPadzie informuje nas o przesyłaniu danych na monitor bądź na laptopa. Wszystko działa bardzo sprawnie. Wystarczy, że wejdziecie na stronę w w w kropka reflection app kropka com i tam dowiecie się już na temat możliwości zakupu tej aplikacji. Dziękuję za oglądnięcie recenzji.